Wiele osób wie, że plantowanie bomby w CS-ie trwa mniej więcej 3 sekundy, ale czy to jest bliżej 3 czy 4? Dzisiaj się przekonamy, ja mam obecnie zegarek przy sobie i zobaczymy, ile to dokładnie trwa. Czas będzie liczony od czasu, kiedy nacisnę lewy przycisk myszy, do czasu, aż będę mógł się w ogóle poruszać. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Czas wyszedł 3:21. W ramach większej szansy na to, że to będzie prawidłowe, wykonam tych testów jeszcze z 4. 3:23. 3:12, ale trochę za szybko kliknąłem. 3:23. I ostatni czas 3:27. Żeby nie być gołosłownym, jak się okazuje, faktycznie osoba plantująca plantuje w 3,2 sekundy.